Witajcie, ja jestem Rejs, a to jest 11. odcinek serii Let's Play z Rejsem. No, jak widać, jesteśmy u mnie w magazynie. Jesteśmy, właściwie ja byłem tu po to, aby przygotować się do wyprawy. Tak, bo dzisiaj idziemy trochę się przejść z dala od naszego domku, ale o tym za chwilę wam opowiem. Na razie przygotowałem sobie no, jakieś tam łopaty, kilof, miecze w sumie najważniejsze i siekierki. No i oczywiście mój jakże pożyteczny, wspaniały skórzany pancerz. No i trochę mięsa, żeby potworki nas nie zjadły. O. Dobra, możemy ruszać, ale zanim jeszcze wyruszymy, pokażę wam, co zmieniło się na moim świecie od naszego ostatniego odcinka. Tak więc może najpierw pójdę na górę, żebyście zobaczyli to z daleka, bo chyba nie będziemy tam iść. A chodzi mianowicie o fabrykę kaktusów. Zyskała kilka poziomów, jak zresztą no, na pewno zauważycie, jeżeli oglądaliście odcinek oczywiście, poprzedni. Tutaj zacząłem budować płotek, ale nie chciałem się go dokańczać. Tak teraz ona wygląda. Muszę przyznać, że jest dosyć dajna. Za chwilę pójdziemy do miejsca, w które spływają wszystkie kaktusy. No, zbierzemy je, zobaczymy. Właściwie wy zobaczycie, ile za jednym takim zejściem wyławiam tych kaktusów. No, powiesiłem sobie parę obrazów, żeby było ładniej. Ładniej, chyba mroczniej. Dobra, idziemy. Schodzimy sobie na dół. Moimi cudownymi schodkami. <laughs> Ha, jak ja je kocham. A, lag. Tylko nie to. Kurde, coś dzisiaj dziwnie mój komp chodzi. Zawsze jak nagrywam, jest w miarę dobrze, a dzisiaj jakoś tak lagi mnie nawiedzają. A, no właśnie. Zagalopowałem się. Dodałem trochę piecyków. Tak dla ozdoby. Brzydko wyglądały trzy piecyki. Więc tak. Dodałem tutaj kolejną, nie komnatę, kolejną odnogę mojego tunelu. Korytarz, kolejny korytarz. Napisałem fabryki. Fabryki, bo na razie mam tylko jedną, ale z czasem będzie ich nieco więcej. Idzie tak, tak, tak. Schodzimy nieco niżej. Tutaj dokopałem się do takiej małej podziemnej jaskini z wypełnionej wodą, więc musiałem to trochę ogrodzić. I zrobiłem to w ten sposób. Moim zdaniem ładnie to wygląda. I tutaj jest takie <laughs> proste, wręcz prymitywne zejście po drabince do mojej fabryczki kaktusów. Właściwie do miejsca, w którym one spływają. Tutaj musimy trochę przejść korytarzem. Jedna ozdoba, tam zaraz druga. O, i kaktusiki wszystkie spływają sobie tutaj. Na razie nie mam żadnych, zobaczymy, ile wyłowimy. 48 kaktusów za jednym zejściem. Gdybyśmy wrócili tu za jakiś czas, znowu byśmy wyłowili w okolicach 40 kilku. No, taka moim zdaniem dosyć dobra. Oczywiście będę z czasem ją jeszcze rozbudowywał. Na razie nie potrzebuję tyle barwnika, więc zostawię ją po prostu taka, jak jest. O, Nie, już nie będę zanosił tych kaktusów. I tak mam ich sporo, <laughs> później wam pokażę może. A, i taki jeden bajer. Mam teraz Better Grass, taki tam modzik, ale niczego nie zmienia w samej rozgrywce, po prostu sprawia, że trawa jest dużo ładniejsza moim zdaniem, ponieważ no boki zarastają. Jak widzicie, na pewno znacie tego moda. Mi się bardzo spodobał i postanowiłem go używać. No, moim zdaniem dużo lepiej to teraz wygląda. Ale ocenicie sami. O, no dobra, zatem wyruszymy. A właśnie, miałem wam powiedzieć, czemu i dokąd wyruszamy. A więc tak, postanowiłem, że wyruszymy w tamtym kierunku, tam gdzie widać te takie duże, bujne lasy. Wyruszymy na poszukiwania drzewa. Tak, o dziwo. <laughs> Tak, dosyć dziwny pomysł, ale to nic. Szukamy drzewa, a z tej okazji, że chciałem je tu posadzić. YouTube był tak miły, że postanowił zdjąć mi 15-minutowy limit i z tej właśnie okazji poszukamy naszego pięknego drzewka, które potem tu na środku zasadzimy. Żeby wyrosło nam piękne, wielkie i silne. Tak, powiecie, że ściągnąłem od Jokera. Nie, nie ściągnąłem tego od Jokera, ponieważ nie wiem dlaczego, ale sam na to wpadłem. <laughs> Okej, to było dziwne. Nie, po prostu chciałem mieć takie jedno drzewko, takie no po prostu dla, nie wiem, upamiętnienia. Wprawdzie nie jest to żadne wielkie wydarzenie czy coś, ale taki fajny, miły akcent. Więc tak, udam się w tamtą stronę w poszukiwaniu, nie wiem, to świerk? Nie, to chyba nie jest świerk. Brzoza, o! Takie duże, wysokie bardzo drzewo, przynajmniej w Minecrafcie jest wysokie. Wysokie drzewo z taką białą korą. Z tym, że nie chodzi mi o te takie, o, chodzi mi o te całkiem wysokie, takie strzeliste i one są w tych zimowych biomach. Więc będziemy szukać zimowego biomu i tego oto drzewa, zwanego odtąd brzoza. Okej, obejdziemy to. Myślę, że obejdziemy to tamtędy. Wziąłem ze sobą trochę pochodni, żebym nie zgubił drogi, po prostu co jakiś czas będę stawiał taką pochodnię. Bo nie sądzę, bym wrócił tutaj jeszcze dzisiaj i dzisiejszego dnia. Tak więc tutaj już postawię pierwszą. No i wchodzimy dalej. W poszukiwaniu naszej pierwszej pięknej brzuski. Opa. O, przy okazji... A, już myślałem. Myślałem, że przy okazji jakąś fajną jaskinię odkryliśmy. A tu taka dupa, lekko. Widać? A, widać tam jeszcze naszą chatkę, to nie będę stawiał pochodni. Ach. No niestety, komputer dzisiaj jakoś odmawia mi posłuszeństwa. Podejrzewam, że odcinek będzie trochę, trochę lagował. Zwłaszcza, że idziemy w nowe tereny i po prostu wszystko będzie się generować na nowo, więc wybaczcie, jeżeli będą zbyt duże lagi. No już nic nie poradzę, mój komputer się. <laughs> Kurde, gdzieś tutaj... Nie, nie będę się wspinał na drzewa, bo potem nie zejdę. Zrobię sobie krzywdę jak zawsze. Musimy wejść gdzieś wysoko, żeby rozejrzeć się w miarę w terenie. Trawa, spadaj mi stąd. Idziemy. Okej. Hopsa, hopsa. No w końcu chyba znajdziemy tą zimę. Nie wierzę, że mam cały świat pokryty zieloną, piękną trawką i takimi tam bzdurami. Krowa. No masz... O nie, nie wierzę. Krzyż, naturalny krzyż z drewna. O nie. Nie, nie będę robił screenshota. Okej, dobra, idziemy stąd. To jest przeklęte miejsce. Dzieją się tu dziwne rzeczy. Przenieśli tutaj krzyż, zaraz... No dobra, już nie bracia. Nie, nieważne, tego nie było. Nic nie mówiłem o żadnych braciach i o przenoszeniu krzyża. Nie wytnę tego. Nie. Postanowiłem, że nie będę ciąć tak bardzo i wyklejać dziwnych tekstów. Tak więc idziemy. Ach, dobra, zaczyna się, widzę, generować. O, albo taki pomysł. Jak będzie zbytnio lagować, to poczekam, aż wszystko się wygeneruje i wrócę do was po krótkim cięciu technicznym. Okej, wracam po cięciu. No i komputerek już się chyba troszkę uspokoił. Niestety w tym czasie zaszła nas noc, tak więc... Dynia! A idziemy do dyni. Pójdziemy do dyni najpierw. Pójdziemy do dyni i zakopiemy się w tamtym miejscu. Po co ja to postawiłem? <laughs> Okej, nieważne. Tak o. No. W końcu, nie wiem. Wszyscy dookoła znajdują zawsze dynie. Chwalą się nimi w ogóle, a ja nie wiem. Bardzo rzadko. Na wszystkich światach, jakie miałem, dynie są naprawdę wielką rzadkością. No, znowu. No, dynie są naprawdę wielką rzadkością i zdarzają się bardzo, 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 bardzo rzadko. A tu proszę, kawałek dalej poszliśmy i pierwsza dynia. Okej. Ta wyprawa już jest bardzo udana. Zwłaszcza, że tam znaleźliśmy już zimowego bioma. Zaraz, zaraz, po cięciu do niego pójdziemy. Tak, znubiłem, nie wziąłem ze sobą ani łóżka, ani wełny. Po prostu przeczekam tutaj noc i tyle. O.
No i dobra, do zobaczenia rano. Tak więc witam bardzo gorąco wytrwałych, którzy nie wyłączyli jeszcze tego odcinka i dalej oglądają moje przygody. Przy okazji cięcia zdążyłem zjeść placka oraz Minecraft zdążył się 3 razy posypać, jednakże nie przeszkodzi nam to w dalszym eksplorowaniu naszego cudownego jakże świata oraz zagłębianiu się w odmęty w poszukiwaniu naszej pięknej choinki. Tym niestandardowym wstępem otwieram drugą część, można tak nazwać, drugą część naszych poszukiwań. Jak słyszymy, szkielety na górze już się palą, więc jest to najlepszy moment, żeby... O nie, nie jest to najlepszy moment, żeby wyjść. Wypadł ode mnie, śmieciu. Wybuchnie. Nie wybuchnie. Spadaj. Nie lubię cię, odejdź ode mnie. No, tak więc teraz możemy kontynuować. Nasza dynia zebrana. O nie, dobra. Pająki widzę się jeszcze uwzięły. Już? Wszystko? Hu, hu, hu. Matko święta, jaki jestem dziwny dzisiaj. Dobra. No nie, co jest? Dobra. Tak może być. Już na pewno można kontynuować? Bo znowu coś powiem i przerwę w pół zdania i zapomnę, co mówiłem. Dobra. O, jeszcze tam jest creeper, ale nie będziemy go atakować. Dobra. Możemy iść dalej. Dziwny wstęp mamy za sobą. Potworki mamy za sobą, ale coś widzę, że jednak bateria mi siada. O nie, dobra. Małe cięcie na zmianę baterii w moim cudownym urządzeniu nagrywającym dźwięk. Zaraz wracam. Witam po raz kolejny. Podczas tego jakże krótkiego cięcia zdążyłem po raz kolejny skraszować Minecrafta. To wywołało u mnie, właściwie nie u mnie, ale w moim komputerze przedziwną reakcję, która zakończyła się jego resetem. Zdążyłem podładować sobie bateryjki, zjeść kolejnego placka i zrobić milion innych rzeczy, ale już jestem z powrotem, zwarty i gotowy do dalszej eksploracji tego pięknego świata. No, po tym wstępie możemy kontynuować. Jak widać, trochę mniej laguje. Nie wiem, czym to jest spowodowane, już mój komputer jest taki dziwny i po prostu tak ma. Ale trzeba korzystać, póki nie ma lagów. Bo zaraz się okaże, że znowu jakieś urządzenie mi siądzie i znowu będę musiał zrobić ogromne cięcie. O, piórko. No i tutaj zaczyna się nasza piękna strefa zimowa. O, cholera, lag. Dobra, dobra, moment. Okej, już można.
Zatem wchodzimy. Yeah, jesteśmy... A dobra, jupi! Lód! Wii! Wii! Dobra, ogar, ogar. Tego nie było. Idzie. Są nasze cudowne drzewka, ale to chyba nie tego szukałem. Zaraz się tu rozejrzymy i wejdę na tą górkę, zobaczę, jak tu jest dookoła. Okej. No nie, a, taki kloc. Ach, no fuck, zapomniałem, że to działa również na śnieg. Okej. Dobra, nieważne. Tak po prostu lubię pomówić to do siebie trochę. Nie zwracajcie uwagi. Ogólnie w dzisiejszym odcinku pieprzę trochę jak potłuczony. Nie uważacie? Idę postawić pochodnie, bo nie będę wiedział, jak wrócić. Ops. Tak więc, jak widzimy, drzewa, których szukaliśmy, no zostały już przez nas znalezione. Co prawda to nie są te, o których mówiłem, te z białą korą, wysokie i takie tam. No nie wiem czemu, ale worało mi się, że takie drzewka istnieją, ale wydaje mi się, że chyba jednak nie istnieją i że to właśnie o tych mówiłem tak naprawdę. Mamy tutaj ich, no, dosyć spory wybór, jak w sklepie z drzewami, z choinkami. <laughs> No idziemy znaleźć jakąś ładną. Wydaje mi się, że ta będzie odpowiednia, ale jeszcze zobaczymy, co jest tutaj i wtedy wybiorę jakąś. Co prawda i tak sadzonka będzie taka sama, ale chcę ściąć ładne drzewo. <laughs> To wygląda jak choinka całkiem. Fajne drzewo, fajne. Zapałka? Nie, dobra, dobra, ogarniam się, bo nie będę teraz mówić, z czym mi się kojarzą drzewo. Co to jest? O! No ciekawie. Prawie jak Herobrine. Nawet mocno prawie.